Ta gra czekała bardzo długo na nagranie jej na tym kanale wspaniałym do bezsensownych gier. Baby Hero trzy D Super Babsy Kid. Powrót Babsów. Tak, mamy powrót Babsów, piąte Babsy. Babsy Super Hero. Mamy tutaj Supermana Babsa. Mamy tutaj Briatmana Babsa. Mamy tutaj Zorro Babsa, który w ogóle nie jest bohaterem. Mamy tutaj jakąś... Chuj wie co to jest. Mamy tutaj pana Pszczołę. Pana Czarną Pszczołę. Pana Ufoluda. Supergirl. Batgirl. Robina nawet mamy. No i wracamy. Sobie zagramy jeszcze wspaniałym Super Babsem. Tak można to nazwać. Pa, i zbieram tutaj właśnie takie coiny. Bardzo fajne. O, i takim właśnie strzelam tutaj. W następnym odcinku, w następnym odcinku z bezsensownej gry będzie podróbka G T A. Najprawdopodobniej, <laughs> która jest wspaniałą też podróbką. Mój brat w to grał kiedyś, pamiętam. Śmieszne jest to gra, nie powiem. A to niszczyć można, fajnie. Na pewno jest to lepsze niż poprzednie babsy, bo tutaj chociaż coś robimy, a nie chodzimy po samym placu zabaw. Ja już też taki Infinity Art, tylko trochę dla upośledzonych, to, to też nie wiem, czy to za bardzo odda. Oj, patrz, jest coś takiego niższe. Nie wiem, czy są dwa liczniki coinów. Tego to też jest ciekawa zagadka. Patrzcie, możemy niszczyć to. O. Ej, no nie działa, ale gówno. Dobra. Ta gra też jest gównem. I to każdy wie, że ta gra jest gównem. A podwójny licznik coinów, to jest dziwne, ponieważ powinien mieć jeden licznik coinów, a ona ma podwójny. Więc to też jest ciekawe. Pa, jak niszczymy. Jesteśmy genialnymi graczami tej gierki Spy. Tch, nigdy nie grałem aż tak dobrze mi się w to... Nie no, żartuję, ta gra jest gównem totalnym. Jakieś też diamenciki tutaj widzę, że zbieramy. Chcę też przetestować pana Pszczołę albo pana Diatmana. Nie wiem, kiego, nie wiem kogo przetestuję. Wspaniała... Nie, ta gra jest gównem, już mówiłem o tym. Więc teraz się pewnie zabijemy, bo zebraliśmy jakieś coiny biedne. Dobra, to się zabijamy. Ej, to czemu to nie działa? O, dziękujemy. Menu. O nie, Zebo. Co mamy? A tu mamy jeszcze gry jakieś inne. Co to jest? O nie. Co? To nawet nie są babsy.
Dobra, wracamy do babsów, ciekawsze. Dobra, i teraz robimy losowanie. Nie, to Batman. Czemu Batman też lata? Nawet nie ma peleryny. Co jest? Co tu się stało? Czemu ten Batman lata? Ojej, jak można strzelać fajnie. Pił. Taka jest. Z jednej strony gówniana, ale z drugiej strony śmieszna jest. I tak dalej czeka na podróbkę G T A, która będzie w przy-, przyszłym odcinku, też będzie piękna. E, też pewnie będę zaraz nagrywał kolejny odcinek z naszej wspaniałej serii ze Stickman Legends, która pewnie się będzie po-, pojawić gdzieś tam się w weekend dopiero. Muszę też wstawić coś nowego na kanał Ostry Podłoga jeden trzy trzy dziewięć reuploady, bo nie było, nie było dzisiaj filmu, a musi być film akurat na tym kanale, bo to są codzienne te filmy na tym kanale, znaczy codzienne reuploady, bo to filmy normalne nie są. Dobra, wiecie co, ja już chcę się zabić, nie chcę w to grać. Dobra. Więc to było wszystko w tym odcinku z Bezsensownych. Ja byłem Hortersiak, wy byliście wy. Siema.